W pierwszych 6 kolejkach nowego sezonu Ekstraklasy Lechia Gdańsk nie wygrała żadnego meczu, zdobyła zaledwie 2 punkty i straciła najwięcej goli spośród wszystkich drużyn polskiej ligi. Z czego wynika tak słaby start sezonu w wykonaniu drużyny trenera Grabowskiego? Czy Lechia Gdańsk to kolejny przykład na to, że dominowanie w pierwszej lidze nie przekłada się zbyt dobrze na poziom Ekstraklasy, a także dlaczego widzę promyczek nadziei na przyszłość dla drużyny z Gdańska? O tym opowiem w dzisiejszym materiale, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Lechia Gdańsk po 6 rozegranych meczach i pomimo nawet rozegrania jednego meczu więcej niż niektóre drużyny zajmuje ostatnie miejsce w tabeli Ekstraklasy. I to miejsce w tabeli dużo mówi nam na temat zespołu z Gdańska, ponieważ można odczuć po pierwszych meczach nowego sezonu, że faktycznie Lechia jest jedną z najgorszych, o ile nie najgorszą nawet na ten moment drużyną w Ekstraklasie. Zespół trenera Grabowskiego stracił aż 13 goli. To tyle samo co Radomiak Radom. Radomiak Radom, który poza jednym zwycięstwem wszystkie mecze przegrał, więc zdecydowanie zespół Lechii nie prezentuje się najlepiej na początku nowego sezonu. Dlaczego? Już mówię. Moim zdaniem największym problemem Lechii Gdańsk jest jej kadra. I teraz dlaczego jej kadra? W końcu jest kilku piłkarzy, którzy absolutnie błyszczeli na poziomie pierwszej ligi. Tutaj można wymienić czy to Maksyma Chłania, czy to chociażby Rifeta Kapicia, czy środkowego obrońcę Eliasa Olsona. Oczywiście są ci piłkarze, tylko mam wrażenie, że brakuje w tej kadrze jakiegokolwiek doświadczenia, bo nawet czy to Bohdan Sarnawski, który dobrze się prezentował na poziomie pierwszej ligi, no ci piłkarze nie mają występów w Ekstraklasie, to dla nich jest pierwszy sezon na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce i zwykle jest tak, że te drużyny, które awansują do Ekstraklasy, mają już kilku piłkarzy, którzy w tej Ekstraklasie pograli, a nawet jeżeli ich nie mają na starcie okienka, to starają się ich sprowadzić. A w przypadku Lechii Gdańsk, która poczyniła naprawdę ciekawe ruchy, bo chociażby sprowadzenie Antona Carenko to jest ciekawy ruch, tylko że ci piłkarze, którzy zostali sprowadzeni do drużyny z Gdańska, to nie są piłkarze doświadczeni w jakikolwiek sposób w Ekstraklasie. Bo tak w zasadzie w obecnej kadrze Lechii Gdańsk jest tylko jeden zawodnik, o którym możemy powiedzieć, że faktycznie jest doświadczony w Ekstraklasie, że trochę już w tej Ekstraklasie pograł. No i jest to oczywiście Conrado, czyli piłkarz, który nawet moim zdaniem można powiedzieć, że urósł troszeczkę do takiej rangi legendy w pewien sposób Lechii Gdańsk. Natomiast to jest jedyny piłkarz i taki jeden piłkarz to jest zdecydowanie, zdecydowanie za mało. I oczywiście doświadczenie jest rzeczą w pewnym stopniu niemierzalną i nie widać tego czarno na białym podczas spotkań. Natomiast Widać to moim zdaniem w tym, że nawet kiedy Lechia ma już korzystny wynik, to nie potrafi go chociażby utrzymać. Tak było już dwa razy w tym sezonie i to z drużynami, z którymi gdyby Lechia wygrała, no to byłby absolutny hit i sensacja, no bo w końcu Lechia prowadziła w meczu ze Śląskiem, Lechia prowadziła też w ostatnim meczu z Rakowem Częstochowa i w obu tych meczach zwycięstwa nie dowiozła, tylko że w meczu ze Śląskiem skończyło się na remisie, w meczu z Rakowem skończyło się na bardzo, bardzo dotkliwej, bolesnej porażce. Gdybym miał natomiast powiedzieć stricte, co w grze Lechii Gdańsk nie działa, co w grze Lechii Gdańsk jest swego rodzaju hamulcem, no to zdecydowanie bym powiedział, że nieszczelna defensywa, naprawdę nieszczelna defensywa, ponieważ w każdym meczu Lechia traciła bramkę, no i gdy się traci bramkę, to trudno jest jednak odrobić, nawet mając fenomenalną ofensywę, chociaż Lechia takowej też nie posiada, więc ten brak kontrastu, no gdyby obrona była słaba, ale atak był turbo dobry, powiedzmy kolokwialnie, no to wtedy by miało to jeszcze ręce i nogi, ale w tym momencie, kiedy ta obrona przecieka i to bardzo mocno przecieka, to jest naprawdę bardzo też trudno po prostu ofensywie jakoś nadganiać, powiedzmy, to, co traci Lechia w obronie. Także ta obrona nie działa, też boki obrony przede wszystkim nie działają, bo jeszcze środek, kiedy gra Elias Olsson, teraz kiedy gra Bujar Pllana, no to to wygląda nawet nie najgorzej, ale boki obrony, gdzie jest w zasadzie tak, Conrado, który okej, gra dobrze, dużo daje w ofensywie, ale czasem zapomni wrócić do obrony, czy też z prawej strony, no Wójtowicz chociażby, to też nie jest piłkarz, mam wrażenie, na poziom dobrej gry faktycznie w Ekstraklasie, tylko właśnie na taki poziom jednej z ostatnich drużyn na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce, więc boki obrony zawodzą, no a środek obrony, powiedzmy sobie szczerze, nie zawodzi, chyba że gra tam chociażby, nie wiem, lub Divan Gueho, czy Kindrich nawet, bo on też nieraz zawodził. No w bramce też były problemy, bo oczywiście był Sarnawski, w końcu trener Grabowski postanowił na zmianę postawić na Szymona Weiraucha, no i Szymon Weirauch puścił dwa gole z Rakowem, tylko że no powiedzmy, że miał szansę przy pierwszym strzale, przy drugim to była dosyć niefortunna sytuacja, bo piłka gdzieś tam przeleciała mu między nogami, więc defensywa też jest sporym problemem. To, co warto też uwypuklić, to co też gdzieś tam sprawdziłem, co przykuło moją uwagę, to to, że Lechia Gdańsk tylko w jednym meczu w tym sezonie miała wyższe XG, czyli statystykę oczywiście expected goals, przewidywanych bramek, miała wyższą od przeciwnika tylko w jednym meczu, w meczu z oczywiście Zagłębiem Lubin. Poza tym bardzo niskie XG drużyny z Gdańska, no i to też pokazuje, że tych sytuacji Lechia nie kreuje zbyt wiele i tutaj można się co do tego gdzieś tam przychylić, bo chociażby wspominam taki mecz jak z Puszczą Niepołomice, no tutaj poza tą bramką Camilo Meny, która była troszeczkę już na otarcie łez, No to też Lechia nie miała zbyt wielu sytuacji, a Puszcza to jest drużyna, która okej, solidnie, mądrze w miarę broni, natomiast też nie jest to zespół, który ma jakąś nieprawdopodobną defensywę, więc też Lechia w meczu z takim rywalem powinna tę sytuację stwarzać, a tamtych sytuacji też było dosyć niewiele. No chociażby na inaugurację w meczu ze Śląskiem też tam bardzo malutko sytuacji i to, że Lechii udało się stamtąd wykrzesać powiedzmy ten remis, ten jeden punkt, to i tak jest coś niesamowitego. XG Lechii w tym meczu to jest 7 setnych bramki. Dla porównania IG Śląska to jest ponad 1,40, więc no to jest ogromna różnica, to jest ogromna przepaść i Lechia faktycznie przecieka w defensywie i nie tworzy zbyt wielu sytuacji w ataku. To, co jest też niezwykle ciekawe, to że w zasadzie w trakcie letniego okienka transferowego nikt znaczący coś więcej dla zespołu niż, nie wiem, ławka rezerwowych nie odszedł z Lechii Gdańsk w trakcie letniego okienka. To jest bardzo ciekawe, bo kilku piłkarzy przyszło do Lechii i kilku piłkarzy, którzy się dobrze do zespołu wprowadzili, chociażby tutaj Bujar Pllana, to go mam na myśli, czy też Antona Carenko, chociaż Anton Carenko dopiero zagrał dwa mecze, więc nie wiem, czy można go jakoś poważniej ocenić, natomiast na razie ten piłkarz bardzo mi się podoba w Ekstraklasie, bardzo dobrze wygląda, pomimo tego naprawdę bardzo niskiego wzrostu, bo jest to w tym momencie najniższy piłkarz w naszej Ekstraklasie, no to i tak prezentuje się dosyć dobrze i jest chociażby szybki, też bardzo dużo biega, nie znika, przynajmniej na razie, więc też jest to piłkarz bardzo, bardzo obiecujący. Tylko że problem w Lechii jest też taki, że te gwiazdy, które błyszczały na poziomie pierwszej ligi, absolutnie pogasły. No Rifet Kapić, okej, zdobył piękną bramkę w meczu z Rakowem, tylko że poza tym to też jest piłkarz, który okej, napędza ataki Lechii, tylko że tych ataków Lechii, tak jak już wspomniałem, jest na tyle niewiele, że nie ma zbytnio czego napędzać. W zasadzie poza Rifetem Kapiciem i Camilo Meną i też ewentualnie Eliasem Olsonem, no to gwiazda chociażby Maksyma Chłania moim zdaniem bardzo poważnie zgasła. Tomasz Neugebauer, który był bardzo ważny dla środka pola Lechii w pierwszej lidze, też nie gra już na takim poziomie, więc kilku tych piłkarzy faktycznie obniżyło loty, no i to jest też swego rodzaju problem tego mydlenia oczu, że jak drużyna dominuje w pierwszej lidze, to myślimy, że osiągnie także coś w Ekstraklasie, a jak na razie przez ostatnie kilka lat mogliśmy się przekonać, że tak nie jest i nie znaczy dominacja w pierwszej lidze tego, że będzie równie kolorowo albo chociaż przynajmniej dobrze na środek tabeli, powiedzmy, w Ekstraklasie. No i tu oczywiście można podać przykład ŁKS-u Łódź czy Miedzi Legnica, bo to też były zespoły, które dominowały, a przynajmniej wygrywały pierwszą ligę, a później nie radziły sobie zupełnie na poziomie Ekstraklasy. Z drugiej strony jeszcze te drużyny z wcześniejszych lat, jak Radomiak, jak Stal Mielec czy Raków Częstochowa, no to są ekipy, które faktycznie do dziś w Ekstraklasie zostały, więc ostatnie kilka lat faktycznie pokazuje, że ta dominacja w pierwszej lidze niewiele znaczy, ale te przykłady z jeszcze sprzed kilku lat pokazują, że faktycznie można w tej Ekstraklasie przez dłuższy czas się utrzymać i że dominacja w pierwszej lidze przy dobrym zarządzaniu klubu, czy też po prostu nawet pewnej dozie szczęścia może dać chociażby środek tabeli, czy utrzymanie nawet w Ekstraklasie, a w przypadku Rakowa to nawet Mistrzostwo Polski. Natomiast dlaczego widzę promyczek nadziei na resztę tego sezonu dla Lechii Gdańsk? Przede wszystkim dlatego, że właśnie są ci piłkarze, którzy mogą naprawdę dużo zrobić w Ekstraklasie. Anton Sarenko wygląda ciekawie, jest dobry trener, bo naprawdę Szymon Grabowski to jest bardzo dobry szkoleniowiec i pokazuje to chociażby, jakie są opinie kibiców na jego temat, pomimo tak słabego początku sezonu. Camilo Mena może odpalić. Camilo Mena przy swoich warunkach fizycznych, czy też technice po prostu może być naprawdę gwiazdą wręcz w Ekstraklasie. Rifet Kapić zaczyna z każdym meczem, z meczu na mecz się coraz bardziej rozkręcać. Jeżeli Conrado wejdzie na dobry poziom w defensywie i Lechia będzie w stanie zagwarantować jakoś dobrze obsadzoną pozycję prawego obrońcy, no to też jest potencjał, żeby te pozycje już nie przeciekały aż tak, więc naprawdę Lechia moim zdaniem na środek tabeli ma potencjał spokojnie, nie wiem czy z tą kadrą, ale to piłkarze muszą się po prostu wspiąć na wyżyny swoich możliwości, a na razie tego absolutnie nie robią. Natomiast wy dajcie znać, które waszym zdaniem miejsce na koniec sezonu zajmie właśnie Lechia Gdańsk. Zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem, a także subskrypcję na tym kanale, aby nie przegapić następnych filmów. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.